Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem chcę wam ogłosić losowanie świąteczne. Tam grafa tutaj w ogóle tej mojej witcy, której mama nagrywa. Dobra, nieważne. A więc tak, losowanie odbędzie się na kolekcję. Już wam pokazuję na tego pikselka ogólnie. I żeby go wygrać, to oczywiście... Pozdrawiam Nat, nie mogę. I żeby go wygrać, to oczywiście zasady to... Najlepiej było, jakbyście mnie subskrybowali. Byłoby mi bardzo miło przynajmniej, bo nie wiem, nie każdy ma publiczne subskrypcje i ciężko to czasem sprawdzić, więc no... Zresztą ja teraz nie mam jak tego sprawdzić, bo YouTube wprowadził jakąś aktualizację, że nie ma już kanałów jakby, które się subskrybuje, nawet jeśli masz publiczne subskrypcje, więc bynajmniej na razie. Druga zasada to oczywiście napisać nick swój z Movie Star Planet 1 w komentarzu, bo to oczywiście los z Movie Star Planet 1. Powodzenia każdemu i to jest taki prezent ode mnie na Mikołajki, bo miałem go wcześniej w planach zrobić, ale no. W sensie jest on następny po Mikołajkach jeden dzień, z tego co mi wiadomo, bo tak planuję go wstawić. Ale no niestety dźwięk mi się źle nagrał na pierwszym audio ale to na szczęście taki odcinek, więc no. Zaraz się naładuję, nie mogę. Wylosuję w czwartkowej ocence motywu, ale w ocence motywu z 7 grudnia tam będą wyniki, ale nie z 30 listopada, bo ta jeszcze ocenka nie wleciała, co nie? Ale w każdym razie no to będzie to 7 grudnia nagrywane. Tak mniej więcej. Znaczy po 7 grudnia, ale na ocence motywu z 7 grudnia. O tak powiem, dobra. To ja się z wami żegnam, widzowie, wiecie co robić. Dziękuję za oglądanko i do zobaczenia w następnym materiale. Pa, pa.